Wielkanoc kojarzy mi się z y, szukaniem jajek, y, z właśnie dzieleniem się jajkiem i z chodzeniem ze święconką do kościoła.
Wielkanoc mi się kojarzy z, ze zmartwychwstaniem Jezusa, z jajkami wielkanocnymi, ze święconką.
Wielkanoc kojarzy mi się z jajkiem.
Wielkanoc kojarzy mi się z palmami, z jajkami wielkanocnymi, pisankami.
Wielkanoc kojarzy mi się głównie y, z jajkami, z króliczkiem wielkanocnym i, mm, i z tym śniadankiem wielkanocnym.
Myślę, że, że to jest taki specjalny czas tak naprawdę, gdzie przechodzimy z jednych życzeń w drugie <laughs> życzenia, bo mam takie poczucie, że niedawno składałam życzenia bożonarodzeniowe i te święta, te życzenia na te święta się spełniają. To jest moje doświadczenie ostatnich dni, kiedy widzę, jak wiele ludzkich serc naszych domów otworzyło się na przyjęcie innych i to jest piękno, dobro, miłość, która właściwie się dzieje i to jest, to jest cudne. I moje życzenia na te święta zmartwychwstania są takie, żeby wierzyć, że miłość ma zawsze ostatnie zdanie. Zawsze. Więc tego życzę wszystkim. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, witamy świątecznie. Wielkanoc za pasem. Część z Państwa pewnie już udała się z, ze święconką do kościoła. My w klimacie świątecznym dzisiaj pozostajemy w naszej kuchni w Centrum Aktywności Fabryczna trzy. Dzisiaj jest ze mną pani Anna Marchlik, sekretarz miasta Marki już od siedmiu lat i wspólnie przygotujemy dla Państwa świąteczną potrawę.
Dzień dobry, witam Państwa.
Oczywiście jak Wielkanoc, to na stole nie może zabraknąć Tak jest, dlatego dzisiaj zrobimy jajka w skorupkach faszerowane na dwa sposoby, które przesmażymy na patelni, a do tego potrzebne nam poza wspomnianymi jajkami będzie farsz składający się z pieczarek i czerwonej cebuli.
Jajek.
Drugi farsz zrobimy z wędzonym łososiem, a wszystko pomoże nam spiąć w całość nasz polski tradycyjny serek bieluch. Zatem, żeby nie przedłużać, przystępujemy do pracy. Jajka, aby było nam łatwiej, mamy już ugotowane. Jajka ugotowaliśmy w e, cebuli, w łupinach po cebuli.
Cebuli,
Oczywiście można również w burakach. Tych sposobów no pewnie jest wiele.
czyli mamy kraszanki.
Tak jest. Co region, to oczywiście inne zwyczaje e, dekorowania naszych jajek. Mamy kraszanki, mamy pisanki. E, my tym razem w czerwonej cebuli, tak żeby nam się te jajka ciekawiej prezentowały na naszym świątecznym stole. A zatem pierwsze, co musimy zrobić, to bardzo misternie nasze jajka przeciąć na pół, co nie jest łatwym zadaniem, ale mam nadzieję, że wspólnymi siłami nam się to uda. Może najpierw spróbujemy tym mniejszym nożem, a później zobaczymy i będziemy kombinować.
Najtrudniejsze zadanie.
Zatem uwaga, wprawny ruch, uwaga, a może w ten sposób, o.
Jak nie uda się przekroić, będziemy drapać wzorki.
Najważniejsze, żeby znaleźć odpowiednie miejsce, żeby ten nasz nóż wbić. Ok. Jesteśmy na dobrej drodze. Nie martwcie się, troszkę zawsze jest z tym problemu, ale trzeba być cierpliwym i mieć bardzo ostry nóż. Dobrze, będzie dobrze, ale może, żeby nie tracić czasu, panią sekretarz poproszę o pokrojenie naszych pieczarek jak najdrobniej, ponieważ wykorzystamy je do naszego farszu, a następnie również cebulę. A ja się skupię na przekrajaniu naszych jajek. Tadam!
Najtrudniejsze zadanie za nami.
Pierwsze jajko przekrojone.
Pierwsze jajko przekrojone.
Zabieramy się za następne. A wracając do świąt wielkanocnych, co musi się znaleźć w waszym rodzinnym domu na wielkanocnym stole?
Na wielkanocnym stole oczywiście święconka. E, święconka, święcona woda, a w święconce znajdziemy przede wszystkim jajka. E, u nas kraszanki, często ozdobiane, ozdabiane albo e, malowaniem, albo właśnie wydrapywaniem e, na kraszankach e, wzorków kwiatowych. E, oczywiście chleb, oczywiście sól, pieprz, e, kiełbasa, często e, włas-, własnoręcznie wykonana, przygotowana przez rodzinę.
O, mhm.
Kiedyś e, przygotowali, przygotowywali moi rodzice, e, teraz przygotowuje mój mąż. E, tak, została pałeczka przekazana.
Pałeczka została przekazana.
E, czasami e, ciasta kawałek, czyli baba wielkanocna albo mazurek, e, który, który też jest przygotowywany jako symbol e, świąt i, i ozdabiany lukrem, e, często w jakieś e, roślinne motywy baziowe. E, I to chyba wszystko z tych, e, z tych koszyczkowych e, specjałów, które się w nim znajdują i które, które święcimy w Wielką Sobotę. A na stole, na stole no, jest, jest oczywiście to, co, to, co wszyscy lubią najbardziej, czyli ciasta i te mazurki i, i baby, a wcześniej oczywiście e, barszcz. I podobno na Mazowszu barszcz czerwony e, króluje, chociaż ja nie wiem, u mnie zawsze jadło się barszcz biały z białą kiełbasą, a i z jajkiem oczywiście.
Tak, tak, u mnie też zawsze biały barszczyk z białą kiełbasą, z y, oczywiście dużą porcją y, chrzanu i majeranku.
Dokładnie.
Natomiast faktycznie mamy takie regiony y, na Mazowszu y, i nie tylko, gdzie y, w święta króluje czerwony barszcz. U nas by się wydawało, że to raczej y, potrawa bożonarodzeniowa, taki barszczyk, ale wielkanocny jest to, barszcz jest to taka specjalna odmiana podawana z mięsem. No jak Wielka Niedziela, e, przeżyliśmy post, więc teraz e, czas na potrawy mięsne.
Tak, i oczywiście właśnie wędliny, szyneczki swojskiej roboty i mięsa, mięsa pieczone, dokładnie, schabik ze śliwką, z chrzanem.
Schabik, schabik po warszawsku z chrzanem. Mhm.
Tak, jak najbardziej.
Dobrze, ja poproszę tą dużą miskę i łyżkę. Będziemy teraz wyjmowali nasze jajka do miski. Najpierw spojrzyjcie Państwo, czy nie ma gdzieś łupinek, które nam się zapodziały przy przekrajaniu naszych jajek, aby nam nic w zębach nie trzeszczało.
To już to, co na stole było. A jakieś zabawy wielkanocne znasz?
Zabawy wielkanocne.
Mhm.
<laughs> Myślę, że nie są one.
Takie, którym całą rodziną można się pobawić w święta.
Tak.
U mnie była taka tradycja, że w drugi dzień świąt, czyli oprócz śmigusa, dyngusa i oblewania wodą,
Mhm. To jest chyba najpopularniejsza tradycja, jeśli chodzi o e, polskie, polskie obchody Wielkiej Nocy.
tak, było jeszcze toczenie pisanek albo stukanie się pisankami. Przeradzało się z reguły w bitwę na pisanki i rzucanie pisankami. Oczywiście nie, nie z koszyczka, bo te już wcześniej były, były zjedzone, tylko te, które były przygotowane na ozdoby świąteczne.
Mhm.
Więc tak, takie,
I czyje, czyje jajko przetrwało taką bitwę, ten wygrywał.
tak, które nie zostało, nie zostało stłuczone najdłużej, tak te, te, ta, ta osoba wygrywa. Zawsze coś słodkiego oczywiście do wygrania było, więc tak to się odbywało. Najczęściej odbywało się to na podwórzu, żeby, żeby dom pozostał w jakimś ładzie po takiej bitwie.
No tak, po takiej bitwie.
Najpierw y, bierzemy barwniki i je y, kolorujemy, a później przyklejamy jakieś naklejki najczęściej.
Najczęściej biorę farby i rysuję jakieś wzorki.
Ozdabiam je zwykle ręcznie, y, albo flamastrami, albo, y, albo farbami.
Pisanki zazwyczaj ozdabiam naklejkami.
Pisanki ozdabiam w sposób namaczania w farbie, potem ewentualnie jakieś naklejki, wzorki.
Zazwyczaj e, malujemy je albo ozdabiamy flamastrami.
Dobrze, pieczarki i cebulę mamy już pokrojone. Nasze jajka zostały rozdrobnione i teraz przystępujemy do kolejnej, do kolejnego kroku, a mianowicie najpierw przesmażymy e, pieczarki razem z cebulą na patelni, na maśle klarowanym, a ja zajmę się doprawieniem naszej masy jajecznej. To chyba się zamienimy.
Włączymy naszą kuchenkę. Dobrze, a my tak, nasz farsz przyprawimy oczywiście pieprzem, czarnym pieprzem, żeby było tradycyjnie. Również sprawdzi się tutaj pieprz biały w naszym przypadku. Odrobina soli i wspomniany wcześniej serek bieluch, który nam ładnie scali naszą masę, którą następnie będziemy umieszczali w skorupkach jajek. Myślę, że dwie łyżeczki powinny nam na dobry początek wystarczyć. Możecie Państwo oczywiście użyć również majonezu. To jest przecież em, dodatek, który króluje, który króluje na wielkanocnym stole.
Święta są przecież.
Ja niestety bądź stety za majonezem nie przepadam, dlatego szukam zwykle różnych jego zamienników, takich jak sos czosnkowy, czy różnego rodzaju jogurty greckie, czy też śmietany. Jest to zdecydowanie zdrowsze i mniej kaloryczne, ale myślę, że w większości polskich domów Wielkanoc nie może obyć się bez majonezu.
I sałatki warzywnej. O, jeszcze sałatka warzywną.
Tak, sałatka warzywna to jest też moja zmora z dzieciństwa, absolutnie takiej <laughs> sałatki. To jest jedna z nielicznych rzeczy, których nie lubię. No a wiadomo, że na różnego rodzaju imieninach, urodzinach, świętach, świątecznych spotkaniach taka sałatka zawsze króluje na polskich stołach.
Nawet nie wypada się do tego przyznawać.
Tak. <laughs>
Ja uwielbiam sałatkę warzywną.
Jedyny rodzaj tego typu sałatki to jest tak zwana siliotka pod szubą, czyli śledzik pod pierzynką. Tam też mamy takie warzywka, dodatkowo buraczek i śledzik i to jest e, taka odmiana e, sałatki z majonezem, którą e, akurat lubię i, i bez żadnego grymaszenia e, jestem w stanie spróbować.
Za to ja śledzika niekoniecznie.
No, śledzik to akurat taka e, bożonarodzeniowa potrawa, raczej na wigilijnym stole mamy śledzia w rozmaitych odmianach, ale szczerze się przyznam, że też takie zamiłowanie do śledzi no, kilka lat temu e, już straciłem. Także tu można powiedzieć, że e, gramy w tej samej drużynie. Antyśledziowej.
Ja jestem gotowy.
Ta cebulka z pieczarkami razem chcesz, żeby pan?
Tak jest. Najpierw yy, cebulkę troszkę przesmażymy, żeby nabrała kolorku, a następnie dodamy pieczarek, które e, no, muszą odparować z nadmiaru wody, której mają w sobie bardzo, bardzo dużo.
Dobrze. Przechodzą. Puszczą wodę.
Jeśli chodzi o wielkanocne potrawy, to u mnie w domu obowiązkowo e, musi być na stole pasztet. Pasztet przyrządzany przez moją mamę, pasztet z królika.
Mhm.
Z żurawinką e, na ostro. No to jest potrawa, bez której święta będą e, kompletnie nieudane.
A baranek? Bo u mnie na stole jeszcze jest baranek z reguły z ciasta albo z chleba, e, ale wiem, że też w niektórych domach jest z masła.
E, tak, w zeszłym cukrowe, w moim domu zwykle, zwykle były to baranki cukrowe.
Albo cukrowy.
Od pewnego czasu pojawiły się też takie chlebowe. No niestety nie są one wykonywane własnoręcznie, tylko, tylko zakupywane. W zeszłym roku też mój brat, kucharz z wykształcenia, pokusił się o zrobienie takiego baranka z masła.
Mhm.
A ja w międzyczasie pokroję natkę pietruszki, która będzie nam też potrzebna jako składnik farszu jednego i drugiego. Cebula razem z pieczarkami jest, jest już przesmażona. Dodaliśmy tam odrobinę soli i pieprzu. W międzyczasie skroiłem natkę pietruszki, która wędruje do naszej masy jajecznej. I za chwilę przystąpimy do stworzenia
Naszego farszu.
naszych dwóch farszy. Baza jest już gotowa. Natka pietruszki nada nam odpowiedniego koloru wiosennego. Nasz farsz jest gotowy. Teraz przystąpimy do stworzenia z niego dwóch farszy, żeby na stole było ciekawiej. Przekładamy nasze jajka do dwóch salaterek. Do pierwszej, którą połączymy z wędzonym łososiem, które, który wcześniej drobniutko posiekaliśmy. Mamy pierwszy farsz. Teraz drugi, czyli do naszej cebuli i pieczarek dodamy również
Tak? W tą, w tą?
w tą, w tą, a może żeby nam było łatwiej, to do, do jajek.
Do dużej.
Tak jest.
I takim sposobem mamy już gotowe nasze dwa farsze. I teraz kolejne trudne zadanie, czyli faszerowanie naszych skorupek jajek w taki sposób, aby ich nie uszkodzić. Zaczniemy od farszu z łososiem. Musimy go dość dobrze ubić, ażeby nam nie wyskoczył w trakcie smażenia z łupinek. Dobra, pięknie.
Pierwsze wiosenne jajeczko.
Z mamą i tatą i z moją całą rodziną. Spędzam święta Wielkanocy w, w domu.
E, no, święta wielkanocne spędzam zwykle u babci.
Najpierw jem śniadanie w domu, a potem jadę do babci.
Drodzy mieszkańcy.
Tak, w imieniu naszego zespołu całego, kobiecego C A F trzy, chcielibyśmy Wam złożyć w związku z zbliżającymi się świętami Wielkiej Nocy wiary, nadziei
nadziei i miłości. Miłości najwięcej, bo ona jest najważniejsza.
I pamiętajcie, wytrwamy to wszystko, będziemy silniejsi, mocniejsi.
Zawsze. Zawsze, bo my jesteśmy mocni, a im jest trudniej, tym bardziej się wyzwala w nas ta wielka moc. Czego Wam serdecznie życzymy.
Zdrowych i spokojnych świąt.
Moja potrawa wielkanocna to warzywa.
Moja ulubiona potrawa wielkanocna to jest kiełbasa.
Moją potrawą, moją ulubioną potrawą wielkanocną jest żurek.
Babka.
Nasze jajka mamy już wypełnione farszem, a więc przystępujemy do ostatniej fazy, czyli do smażenia. Musimy je e, opapać tą stroną z farszem w bułce tartej i następnie smażymy na maśle klarowanym. Zatem możemy już rozgrzać naszą patelnię po raz kolejny. Podlewamy masłem klarowanym. Na chwilę poczekajmy, aż się rozgrzeje. Mhm, mhm. O, pięknie.
Że dolewam w razie czego. Aha.
Z drugiej jeszcze. O, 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 o. Dobra.
Dobrze, zatem musimy opapać nasze jajka. Jeszcze troszkę. Z łososiem, teraz z pieczarkami. Jeszcze chwilę poczekamy. Na bąbelki na patelni już się zaczynają robić. Czyli możemy przystępować do smażenia naszych jajek na rumiany kolor. O, słychać już, jak pięknie skwierczą. Pięknie. Teraz dosłownie trzy minuty, a my przygotujemy nasz talerz do podania. Żeby jajka nam się nie zsuwały z talerza, to proponuję udekorować go kiełkami.
Zielonego wielkiego.
Tu mam kiełki rzodkiewki, a za chwilę będą też kiełki selera.
To
Aby było bardziej dietetycznie, najpierw odsączymy nasze jajka z nadmiaru tłuszczu. No piękne.
zdejmujemy do końca. O!
Wow!
To na zakończenie było.
Można by powiedzieć, że nowy rok, a to jednak Wielkanoc.
Wielkanocne wystrzały.
Ach, bo to przecież wystrzał rezurekcyjny był. Widocznie już niektórzy się przygotowują na rezurekcję. Dobrze, nasz talerz, nasze gniazdko mamy już gotowe na jajka. Możemy je wykładać. Ciekawe, czy są gorące bardzo. E, tak.
Damy radę.
Dobrze, zatem wykładamy nasze jajka. Pięknie się zrumieniły.
Nie wiadomo, które z jakim farszem.
Będzie loteria.
Jajko z niespodzianką.
Tak jest. Świąteczne jajko z niespodzianką.
Mhm. Zmieścimy wszystkie, zmieścimy oczywiście. Tu zapraszamy. I jeszcze pietruszka do dekoracji. I nasze jajka wielkanocne z niespodzianką mamy gotowe.
Tada!
Tadam! Szanowni Państwo, faszerowane jajka świąteczne już są gotowe, a my życzymy zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy spędzonych w rodzinnej atmosferze.
I wszystkiego dobrego.
Wesołych świąt!
Szanowni mieszkańcy, Wielkanoc jest czasem otuchy i nadziei. Czasem odradzania się wiary w siłę Chrystusa. Dzisiejsze dni pokazują, że również jest to czas odradzania się wiary w drugiego człowieka. Życzę Państwu, aby te święta wielkanocne przyniosły nam pokój i stały się źródłem wzajemnej życzliwości. Niech zmartwychwstanie niosące za sobą odrodzenie napełni nasze serca nadzieją i da wiarę w lepsze jutro. Niech da siłę w pokonywaniu trudności i pozwoli z ufnością patrzeć w przyszłość. Życzę Państwu zdrowych i bardzo spokojnych świąt.
No ja to, no to ja wam życzę wesołej Wielkanocy i mokrego śmigusa dyngusa.
Życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy. Wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy.
Życzę wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy, żebyście wszyscy spędzali ze sobą czas, żebyście mieli fajne święta.
Życzę wszystkim, aby te święta były przyjemne, w zdrowiu i szczęściu.
Życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy. Przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, dużo słodyczy od zajączka.
Wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy, dużo zdrowia i <laughs> słodyczy.
Życzę wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy, mokrego dyngusa, yy, yy, smacznego jajeczka i wesołego Alleluja.